Cześć wszystkim, Piotrek, Fundacja Latebra. Działamy z zespołem, może działamy, to jest dużo powiedziane. Ja <laughs> czekam w blokach startowych z krótkim szpadlem, żeby wspomóc Krzysia w kopaniu. A Krzysiu tymczasem przy okazji, nie opitalając się, znalazł taki fajny fragmencik elementu pancernego, jakiejś okiennicy.
No ale to są zrobione śmietniki.
Tylko bardzo słaby zawias jest, więc to może jakaś była, kurczę, nie wiem, klapa
3 czy 4. Ten golfa ten.
o niedużym formacie. Być może. No ale już jest ciekawostka, zobaczcie, jaka to jest grubość względem mojej dłoni.
Maślan, MG.
I to waży. To po prostu w tej ręce waży.
Znalazłem takie aluminiowy pojemnik.
Przenieśliśmy się po długiej podróży w zasadzie, nie? Bo szukaliśmy miejscówki, którą z bratem kopałem <clears throat> parę miesięcy temu, gdzie wychodziły różne zębatki i tym podobne takie precyzyjne elementy jakichś urządzeń. No ale skapitulowaliśmy już, bo zrobili wycinkę w tym miejscu i nie szło tego namierzyć.
Piękny kałamarz.
No i proszę bardzo. Piotrek dostał w prezencie śmietnik od Krzysia.
I piękny kałamarz jeszcze z atramentem.
<laughs> Z atramentem.
Mater.
I zobaczcie, jakie rzeczy jeszcze leżą w ziemi. Pokażę wam to tak na... O, widzicie?
Rozkaz wyjazdu do domu, patrz, pływa.
Normalny atramencik.
Tym było pisane.
Po co to takie rzeczy wyrzucać było? Piękne, zobacz.
No jest, właśnie o to chodzi.
Ale sztosik, człowieku.
O to chodzi.
Zakorkowany. Trzymaj.
Już jest ciemno.
To konkretnie schowaj.
Już jest ciemno. Pierwsze fanty wychodzą.
A najlepsze, że to ja próbny tutaj robiłem próbny w zimie, jeszcze jak byliśmy, robiłem tu próbny ten.
W kop?
O, obok.
No.
I pojechałem po tym moim i to jest dosłownie o wbicie łopaty. Obok. O wbicie łopaty.
Ale trafiłeś.
Koreczek, oryginał, nie wiem co jest w środku. Dreamer coś jest.
Dreamliner? Dreher.
Dreher.
Kobania.
Dreher, decher.
Dreher wdechem.
Młody, odkręcaj. Zobaczymy, czy to ma jakiś zapach.
O!
Jakaś porcelanka.
Koreczek jeszcze ma.
Nie, bezwonne. Może być woda.
No już po czasie mogło wieść.
Woda z lodowca.
Może całą zbierzemy. To się ją sklei. Ale kurde, szkoda. Nie masz digera, nie?
Co tam masz?
Niemiecki otwieracz do piwa.
No, trzeba mieć szczęście w życiu, kurwa, żeby taki śmietnik znaleźć.
Ty mieć takich kolegów, którzy ci odstąpią do kopania.
Świeć tutaj na to.
<laughs>
A weź to otwórz, bo to było otwieralne.
Jak ty zrobiłeś to wtedy, kurwa?
Od tej strony.
Jak ty na niego trafiłeś w ogóle, powiedz? Opowiadaj.
Co?
Chodzę z wykrywaczem, nie?
No.
I że takie uuu, gruby! No to mówię i kurwa odzywam się i idę, nie? Przychodzę i mówię, że są śmieci, to kopię.
Nie, rozwalę. To nie było otwierane.
Kolejna tubeczka dzisiaj. Frost. I to jest właśnie ta maść przeciwko zamarzaniu.
A ten kałamarz jest z tym zatramentem, czy nie?
Tak.
Tak, w środku płynny.
To jest to.
Słuchaj, kiedyś...
Mhm, ale full. Nieruszana, nie?
No.
No to chcę zobaczyć.
Nie, trzymaj. Słuchaj, kiedyś jak ten, znalazłem taki sztab, wykopałem na tym, na Sobieszewie.
Tak. I ona będzie brązowa najprawdopodobniej.
Tam były maszyny do pisania, wiesz, pieczątki, pierdoły, kurwa, kałamarze, tam inne rzeczy.
Brąz albo czerń.
I były kałamarze z tym, z atramentem.
Brąz.
Kiedyś do mnie policja wjechała, to mi
Brown.
Brown.
zabrali te kałamarze, bo ktoś mi podpierdolił, że konstruuje bomby.
Dobra. I ona zostanie w takim stanie.
Dalej.
Tak jest, następna część.
Trzeba mieć duży zgryz, żeby taką szczotkę używać do zębów.
Szczoteczka do zębów.
No, Niemcy mają dużo zębów.
Można sobie porównać ze swoim palcem w domu i ze swoją szczoteczką w domu. Względem przegubów mojego palca. <laughs> Kurde. Ja bym to używał do czyszczenia fug.
Piotrek, te szczoteczki czasami miały te napisy Wehrmacht czy tam coś, wiesz, na tym, normalnie.
<laughs> Na rękojeści?
Tak, naprawdę, na uchwycie, słowo honoru.
A tu jest jakiś napis. Garante. Patrz, bez kitu.
Nie, naprawdę, tam były napisy. Albo...
Deutsche RC Ugnis.
Gumka od majty.
Garantie. Ale jazda.
Ale czasami, wiesz, albo fabryka, albo naprawdę były napisane, wiesz, że Wehrmacht tam, wiesz, to było przydziałowe wtedy dla Wehrmachtu.
Ty, komar już krąży. Wiesz, to
No już ciemno jak cholera się robi.
komar krąży, kleszcze też atakują.
Chyba czysto.
Oka.
No, tylko na koreczku.
Raz ten burger.
No, to kończ. No dobra, to sobie
Jest, w końcu coś mam.
Masz?
odzwonię do żony.
Tak.
Wykopałeś coś?
No coś tam w końcu jest. Pewnie mam.
Dobry wieczór pani.
Znaczy to nie jest tak.
Nie, w trakcie. Tak. Znalazł. <coughs> Ale śmietnik się znalazł i trzeba śmietnikować.
Nie, masz nic.
Tak, oczywiście. Pięknie.
A, ty masz, dobra.
Tak.
Ale szacuneczek.
Pięknie.
Patrz, kurde, Rosenthal.
Nie świeć po oczach.
Czuję się oszukany.
Sorry.
1941.
Ale tu mam jakąś tam, jest z opisem 75, coś jest tu na tym, ale nie gnieć, bo jest miękka
To
No, widzę,
strasznie.
jest ta...
widzę.
Pojechał, co?
Aluminiowa.
Pięknie.
Ale szacuneczek.
No wyciągaliśmy różne zbitki, ale całej jeszcze nigdy.
Krzysiek, Krzysiek, wiesz co?
Czekaj, ja sobie fotusia też walnę. Trzymaj, Piotrek, tylko.
Krzysiek!
Już.
Słucham.
Krzysiek!
Słucham cię.
Krzysiek!
Odkładam w bezpieczne miejsce.
Puść to!
Masz myszka?
Krzysiek.
No.
Mijamy.
Ale idzie w każdą stronę, wiesz?
Poza łyżką, zanim łyżka wyszła, to coś miałeś.
Nie, nie, tu. Chciałem tylko to obejrzeć. Jezu, jaki ładny.
Możemy się zamienić.
Talerz jest piękny, powiem ci kurwa, wtedy kurwa jest szacun, nie?
No.
Lepiej, żeby nie upadł, nie?
I mu z ręki wyjebie.
Nie, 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 nie.
No.
Spoko.
Nie.
Ale.
W błysku.
Czy wychodzą? Papier wychodzi jakiś, nie tego, bo gazety.
Może książka, bo...
Albo te.
Dobra.
Ale sztosik jest. Nie świeć po oczach.
Nivea.
Ja nie mam przecież nic do świecenia, to ty świecisz, no
Nie, nie, no,
Ale się cieszę,
zobacz.
ale fajnie, no fajnie.
że trafił przy pierwszym śmietniku takie.
Bez kitu.
No.
Pierwszy kurwa cały talerz, bo stąd nie wychodziły całe
No.
Człowieku.
talerze.
Nie, a nie.
Tego nikt nie wykopał.
Co ty?
Wyciągnąłem filiżankę całą i taki radosny, nie?
Tak.
Odwracam czyste.
No, no.
Ale nie, z tych śmietników, co by kopaliśmy, nikt nie wyciągnął całego
Ale calusieńka wyszła, nie?
Ty.
talerzyka z gapą i ze swastyką.
Nie, nie.
Ale że to wyrzucili, nie?
To jest naprawdę
Patrz, nawet jest nic nie ruszono.
To jest naprawdę
Poka to szeryf.
Patrz tam, patrz.
Jakie tu literki, gdzie?
No staro.
Ja widziałam to.
Białe były. O kurwa. Ja nie biorę tego do ręki, co ty, nie chcę tego trzymać.
No i koniec walki. Jest już ciemno. Jest już ciemno, ale ciśniemy na bazę, zrobić ognisko, upichcić sobie jakąś szamkę.
Ale zrobiłem, powiem ci, bo pojechałem w dół specjalnie, żeby sprawdzić.
Zrobimy jakiegoś nocnego live'a na YouTube.
I dosłownie operata łopata.
Zrobimy nocnego live'a na YouTube.
Zwiedzanie Wilczego Szańca nocą.
No, może być kiepsko z internetem na live'a niestety tutaj.
Nie.
Ale coś tam może jeszcze z tego spaceru naszego dzisiaj nagramy, wieczornego, nocnego.
Michał nie siada.
<laughs> No patrz.
<laughs>
Ja stoję!
Ten to 115 kilo wagi. Jako biesiona, kolunie.
No nie, chyba mu na uszy padł.
A ten oto człowiek niedawno miał urodziny. Składamy mu najszczersze życzenia w komentarzach.
Dzięki.
No śpiewać nie będziemy, nie?
Nie, nie będziemy śpiewać, bo komentarzy nie będzie.
Nie.
Znaczy będą komentarze, zamknijcie się!
<laughs> Subskrybenci będą pisać unsub.
W związku jest na dziennych, nie?
A, i na światło. No ale u mnie na przykład nie ma opcji, żebym nie włączył LEDów.
Niemczech.
A u mnie nie.
Nie ma opcji. Zrobię na zero i dalej się LEDy świecą.
Nie, u mnie nie.
To może w komputerze musisz ustawić, może w komputerze musisz ustawić.
No to masz jakieś czujniki zmierzchowe pewnie.
Ja mam zmierzchowy.
Uśmiech na twarzy jest.
Jak tam?
Zakopaliśmy to.
Już wszystko wyciągnięte, co było do wyjęcia.
Poszło coś więcej fajnych rzeczy?
No. Porcelanka.
A gdzie jest?
Leży w woreczku.
Nie mów, że jeszcze jedna.
No i cała.
I też ze specjalną dedykacją?
Tak, ale wcześniejsza.
Patrz.
37.
Ja pierdzielę, człowieku.
Rozbijasz bank.
Ależ to się...
Steinman. Talerz do zupki.
Rozumiem, że w totka już przez najbliższe 10 lat nie grasz. Nie ma sensu, nie?
Ale to nie, to by było widać. Wiesz, że tu by były stłuczki czy coś tam, tak? A, nagrywam.
Patrz, krótką.
A ja przeklinam. Przepraszam, widzów.
Chcesz krótką? Czy jeszcze nie?
Nie, bo właśnie jest strasznie dziwnie.
Pudło w miodownictwie.
O kurczę. Ale żeś nakopał.
To jest do odpalania, jak chcesz sobie robić takie tam jedzenie czy coś. Te pudełko.
Mhm.
Maszynka, nie?
To jest przyborowe, tak, no, wiesz, w zestawie każdy żołnierz tam miał, żeby sobie tam podgrzeć czy coś tam w środku, bo taki
Chemiczny odgrzewacz.
zapalania, nie wiem. Te butelki są bez napisów, także myślę, że to...
Bardzo ciekawa butelka.
No Krzysiek mówi, że taki jeszcze nie znaleźliście.
Ma jakieś napisy, widzisz?
Pokaż.
Coś czerwonego wychodzi na końcu.
A co? Patrz, jak pani po wodzie wychodzi.
Mhm.
Co? Te butle?
Nie chcę palcem trzeć, ale zobacz.
Z powrotem, nie?
No, co tam połacie, panowie? Co macie? Pokaż. Śmiało.
No i jak? Podobał się materiał? Bo teraz czas na, uważam, najlepszy fragment tego materiału. A mianowicie dwóch asów, którzy zostali przeze mnie wkręceni. Dwóch asów, którzy myśleli, że trafili na niesamowite <laughs> odkrycie, że dokonali niesamowitego odkrycia w postaci, w ich mniemaniu chyba ukrytego tunelu prowadzącego przez bok schronu Göringa, bo dostrzegli z zewnątrz schodki, drabinkę. Każdy z Was może sobie wejść do wyszukiwarki Google i zobaczyć, wpisać sobie schron Göringa, Wilczy Szaniec i zobaczyć, że jest tam ujęta taka szczelina pozioma na wysokości, nie wiem, powiedzmy 8 metrów, która powstała po prostu podczas detonacji obiektu, gdzie sobie ciśnienie szukało ujścia, no i akurat znalazło nadlewkę czapy, czyli niezwiązany element z pozostałą częścią schronu, podsadziło to odpowiednio, pozrywało pręty zbrojeniowe częściowo, no i zostało w takiej pozycji, że odsłoniło po prostu wyłaz na dach, gdzie znajdowały się stanowiska przeciwlotnicze i tam chyba karabin też był przeciwlotniczy. No i chłopacy właśnie zobaczyli tą drabinkę z zewnątrz i uznali, że Boże, niesamowite, no przecież tam jest drabina. No a ja postanowiłem nie wyprowadzać ich z tego błędu. I chłopacy się podkręcali, podkręcali. No i resztę zobaczycie na filmie, że poszła w topa z ich strony. <laughs>
Nie tak, tak jak tam z przodu stałeś.
Jest gruba akcja, bo chłopacy teraz zobaczyli, że od zewnątrz schronu Göringa są widoczne stopnie, jakby w ścianie.
O!
Czyli tam musi być, jak to mówicie, szach, tak?
No taki szachty, no na pewno, bo są 3 stopnie widoczne, 4.
No,
Aha, 3 stopnie aż są widoczne.
3 albo 4.
widać, ewidentnie, no.
Jest 3 albo 4 widać.
Dwa na bank widzę, trzy, no.
3 albo 4 widać na pewno.
Ale jasne.
Właśnie to jest najlepszy dowód na to, że czasem z przypadku, po prostu przyjeżdżając o innej porze, patrząc na to, co my widzimy w dzień, można dostrzec rzeczy, których się nie dostrzega normalnie, tak? Na co dzień.
No.
No faktycznie, no perfidnie są stopnie. No dobra, wejdźmy do środka, zobaczmy w ogóle, czy w środku jakieś
3 albo 4.
To jest niesamowite, że w ciągu dnia tego nie było widać.
spękania na ścianach są.
No bo nie widać, bo inaczej światło pada, wiesz?
Inaczej, no cień pada od góry.
Załamuje się.
No, dobra, ciśniemy. Idź z przodu, żebym mógł kręcić. Szukamy znamion gdzieś.
No jest, tak, zobacz.
<laughs> Się tajemnica rozwiązała.
Masz cały czas 20 do góry.
Piotrek sobie z nas jaja zrobił.
O jak kminili, ile stopni w ogóle.
Ty szelmo.
<laughs> Najciekawiej to teraz Piotrek wygląda. Dobre, dobre.
Poczekaj,
No i tak jak widzieliście, no troszeczkę znowu natarganych gratów z śmietników. Troszeczkę krótki wyjazd, ale bardzo produktywny. Między innymi znalezione przez Nadleśnictwo Srokowo drzwi, te pancerne, to co tam nie jestem w stanie doprecyzować, jak to się nazywa. Wy piszecie, że to jest dźwiennica. <laughs> Może tak być, ponieważ to właśnie ekipa z nadleśnictwa namierzyła te drzwi, my je wydobyliśmy. My jesteśmy wołami roboczymi od czarnej roboty, brudnej. Także słuchajcie, no generalnie produktywny wyjazd, bo dużo, dużo, dużo rzeczy, nie spodziewaliśmy się, że tyle rzeczy tam ogarniemy w tak krótkim czasie, a jednak mała ekipa nie znaczy słaba ekipa. Robota została wykonana za 15, spokojnie można tak stwierdzić, no bo bagna, bo druga strefa, bo te śmietniki, te drzwi, także mamy plan na kolejne działania i te działania będą się odbywać już niebawem, bo planujemy za jakieś może 3 tygodnie powrót do Wilczego Szańca, żeby znowu tam nahałasować troszeczkę. Także zobaczymy jak pójdzie. Myślę, że tym razem przyjedziemy grubszą ekipą, skoro już są hotele otwarte. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję Wam za kupowanie bluz. Polary już się pojawiły. Właśnie tutaj testowo w jednym stoję. Także dzisiaj wieczorem będzie można chyba już je kupować w sklepie vanlife.sklep.pl. No i w zasadzie to tyle. Piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.